Cześć, dzień dobry i witajcie. Ja nazywam się Michał Horbaczek i bardzo miło mi Was witać, drodzy koledzy i koleżanki, użytkownicy Facebooka, Instagrama, TikToka, ale również osoby, które subskrybują mój kanał na YouTubie. Witam Was w ostatnim dniu marca i jednocześnie w tym dniu zapraszam Was do obejrzenia najnowszego filmu z serii Wychowawcy Życia. Wychowawcy Życia, czyli takiej serii filmików i motywacyjnych wideoblogów, które są dla ludzi świadomych, mają zamiar zmienić wasze postępowanie, zachęcić was do wprowadzania zmian w swoim życiu, do postępowania lepiej w swoim życiu i zachęcić was do tego, abyście dążyli do perfekcji, ten wasz progres był coraz wyższy i po to właśnie to są te filmiki tworzę. Wiem, że powinno być tego więcej. Biorę to na klatę. Kolejny miesiąc, który był bardzo energiczny, ale o tym za chwilkę. Tematem dzisiejszego spotkania jest podsumowanie i nowe cele. Ale najpierw wróć, żeby o tym porozmawiać, to pragnę bardzo z całego serca podziękować Wam, drodzy koledzy, koleżanki, narodowcy z różnych części Polski, mieszkańcom Przeworska, województwa podkarpackiego, innych województw w naszym kraju, dla osób z emigracji, z Holandii, z Niemiec, Wielkiej Brytanii, którzy wsparli oddanym głosem, którzy widzą moją dziesięcioletnią działalność narodową, kresową, charytatywną, znają mnie z tej działalności i inicjowania ponad sześciuset akcji społecznych na wielu płaszczyznach w naszym mieście, w Przeworsku. Dokładnie czternastego marca w hotelu prezydenckim w Rzeszowie miałem ogromny zaszczyt, przyjemność i wewnętrzną dumę, aby otrzymać tą statuetkę, drugą już statuetkę osobowości roku w kategorii działalność społeczna i charytatywna tutaj w powiecie przeworskim. To nagroda jest również wasza, bo ja czuję ogromną dumę i radość, ale to wasze uznanie za to, że tworzę, robię, inicjuję te wszelkie akcje, oddane głosy, przelane pieniążki, te es em esy wszystkie. Ta nagroda jest również wasza. Bardzo serdecznie dziękuję.
To takim tematem wstępu, bo miesiąc marzec był dla mnie szczególny. Związany z wieloma sprawami zawodowymi, animacją e, firmy Pan Śmieszek, animację z pasją, nauką, kształceniem, rozwijaniem swojego umysłu, e, swoich działań, e, nowych doświadczeń, zdobywania e, nowych e, certyfikatów, kursów i tego, co sobie zaplanowałem na ten miesiąc. No właśnie. I teraz tym oto e, kolejnym, można powiedzieć, częścią tego wstępu przechodzimy do podsumowań i nowych celów. O postanowieniach noworocznych rozmawialiśmy jeszcze w styczniu. Doskonale wiecie, co jest najważniejszym elementem i narzędziem do tego, aby to, co planujecie, się spełniło. Tak, to znowu ja z tym kalendarzem. W poprzednich latach był troszeczkę ten kalendarz większy, grubszy. To, że jest taki, to nie znaczy, że to jest koniec, bo jeszcze są inne do działań właśnie zawodowych. To jest do działań osobistych, czyli kalendarz. Kalendarz, w którym zaznaczam sobie mm, akcje, działania, spotkania, wydarzenia, kolejne cele i e, te działania, które muszę wykonać, które pragnę wykonać, które chcę wykonać. Więc kalendarz jest niezbędnym tutaj elementem do działania. I właśnie, od kilku dobrych lat tworzę swoje cele na cały rok, po czym dzielę je na dane kwartały, kwartały na miesiące, miesiąc na tygodnie. Oczywiście czasami bywa tak, że coś się nie wydarzy, coś się mogło, ładnie mówić, spieprzyć. Jak to w życiu. Trzeba to poprawić. Coś się nie wydarzyło, bierzemy za to odpowiedzialność i staramy się to zrobić w następnych gdzieś tygodniach i, i działaniach. No ale czasami bywa tak, że nam po prostu nie wyjdzie i trzeba dać sobie zrozumienie tego, że coś nie wyszło. Ale właśnie, wracając do dzisiejszego dnia, czyli do trzydziestego pierwszego marca. Przypomnę, jutro jest kwiecień. E, I prima aprilis, ale tutaj nie będzie, bo prima aprilis, bo to już jest czwarty miesiąc tego roku, a dopiero co były święta i byłem Mikołajem. Słuchajcie, Czas goni. Nie będzie czekał. Nie. Były przed chwileczką święta Bożego Narodzenia, zaraz mam Wielkanoc. Po Wielkanocy majówka, matury. Trzymam mocno kciuki za maturzystów. I słuchajcie, potem jest czerwiec, wakacje i zaraz jesień jest. Więc yy, ten czas tak goni, że my nie zdajemy sobie nawet sprawy, jak przemijamy, jak nasze cele, założenia upadają. I teraz, aby te swoje podsumowanie zacząć, ja zachęcam i zapraszam Was do tego, żeby po prostu albo w pozycji tak jak ja tworzę na tablicy, albo na kartce A cztery, A pięć piszemy swoje plusy i minusy tego, co się wykonało, albo tego, co się nie wykonało. Podsumować sobie ten miesiąc, powiedzieć, co udało mi się wykonać, co wykonałem, czego nie zrobiłem, tak? I teraz słuchajcie, jeżeli planujemy sobie kolejny miesiąc działań, tak? No to wiemy, że jutro pierwszy to jest sobota, drugi to jest niedziela, potem mamy ósmy, piętnasty, dwudziesty drugi, dwudziesty dziewiąty i ten kwiecień jest naprawdę długim miesiącem, tak? Ale bez też miesiącem, gdzie będzie czas na odpoczynek, bo będą święta między innymi. I musimy ustalić sobie tą pracę, musimy ustalić sobie to, jak chcemy pracować, co chcemy wykonać i jak. Jeżeli wiemy, że mamy jakiś do wykonania kurs, no to podzielmy sobie ten kurs na kilka, na kilka dni, kilka może tygodni, tak aby w jeden dzień się nie zajeżdżać i mówię to ja z autopsji, bo ostatnio się tak zajechałem. Yy, warto sobie te, te dni gdzieś rozporządzić inaczej, rozporządzić lepiej w swojej działalności. Jeżeli wiemy, że na przykład ktoś ma w tym czasie urodziny, to doskonale zdaję sobie sprawę, że reset też jest potrzebny, więc na drugi dzień, trzeci dzień nie planujmy jakichś bardzo e, takich wielkich celów, bo ten dzień bardziej potrzebny jest na reset. I ten reset też jest w naszym życiu potrzebny. I też musimy uczyć się odpoczywać, znaleźć ten balans między tą działalnością, tym napędzaniem tej lokomotywy, a tym, że trzeba po prostu odpocząć, bo to jest też bardzo ważne. Słuchajcie, rozpisujemy sobie cele na każdy, na każdy tydzień, weekend, a potem po kolei na każde dni. Staramy się to, mówię, wykonać. Wiadomo, czasami bywa, że też choroba, Jakiś nagły wyjazd, a może spontan i też, który też jest czasami w życiu potrzebny. Ale słuchajcie, tworzymy te cele, na koniec tworzymy podsumowanie. Podsumowanie miesiąca, którym e, wykonaliśmy to, co wykonaliśmy, tak, które były nasze zadania, zadania u, ułożone wcześniej, ale są rzeczy, których się nie udało wykonać. Więc bądźmy wobec siebie krytyczni. Krytyczni w tym sensie, że powiedzieć, cholera, miałem to wykonać, nie wykonałem. A dlaczego? Jeżeli popełniam błąd pierwszy, drugi, trzeci, czwarty miesiąc, to może warto troszkę swoją dumę obniżyć i zapytać się o radę kogoś starszego. Może być to kolega, może być to koleżanka, może by, mogę być to ja. Yy, powiedzieć, coś robię źle, może mi powiedzieć, jak to wykonać? Nie bać się prosić i być wobec siebie krytycznym. Oczywiście, i proszę was o to bardzo, żeby nie być wobec siebie tak krytycznym, że jeżeli coś mi się nie udało w tym miesiącu albo w tym weekendzie, to od razu jestem zły, najgorszy, bo to nie wyszło. Nie. Dać sobie zrozumienie, umieć sobie wybaczyć, że coś się nie powiodło i znaleźć rozwiązanie na to, aby w kolejnym miesiącu to wszystko wyszło jak najlepiej. I takie podsumowanie wtedy i plusów, i minusów, i zobaczyć, jak ten dany miesiąc nam wyszedł. W spokoju, w ciszy, może przy ulubionej piosence. Eee, tworzyć, działać, rozpisywać. Możecie używać do tego e, kolorowych flamastrów. Ja to uwielbiam robić e, przy tym e, kalendarza, czyli obowiązkowego narzędzia do pracy e, i pisać, tworzyć. To jest wasz czas. Na to was bardzo zachęcam, bo wielokrotnie w tym miesiącu, w marcu, było wiele działań typowo patriotycznych, które wykonaliśmy, które miałem zaszczyt inicjować i nawet dzisiaj kilka osób pyta się mnie, jak to wszystko pogodzisz, jak to wszystko działasz, jak to wszystko się udaje tobie wykonać. No nie udaje się, bo to jest też ciężka praca. Zmiana swoich nawyków, zmiana swojego myślenia i działania po to, aby było lepiej. Nie dla tej grupy e, obok ciebie, tylko dla nas samych. Więc działaj, pisz, prowadź kalendarz, raz jeszcze o tym będę mówił. E, bądź wobec siebie krytyczny, ale umiej sobie wybaczać, zdać zrozumienie, nie bój prosić się o pomoc, o wsparcie innych. Działaj. I w kolejnym miesiącu życzę jak najwięcej udanych akcji, jak najwięcej udanych celów, wykonanych tych celów, siły, energii i zdrowia. Tego wam życzę, bo zdrowie jest najważniejsze, sam o tym doskonale wiem, jeżeli zdrowia nie ma, Tego fizycznego, tego psychicznego to jest ciężko, więc życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Dziękuję za dzisiejszy e, wideoblog w tych domowych warunkach, wciąż domowych warunkach, ale wierzę, że te trzynaście minut wpłynie na Was lepiej przy porannej może kawie, jeszcze dla niektórych dzisiaj, może przy porannej kawie jutro, na ten dzisiejszy piąteczek, piątunio. Miłego dnia.